Siema, siema, z tej strony El Sivollerro. Powiem ci tyle, Krycha, tak więc zamknij mordę, bo jesteś taka zryta i po prostu każesz ludziom unsubować mnie, to prędzej ludzie unsubujcie ją, bo ona nie wiem, jaka jest. Rano zobaczycie pełny filmik. No i po prostu nie przedłużam, po prostu unsubujcie ten kanał. O, to jest film o mnie, mogę wam go puścić. No po prostu bez przedłużania, głupi filmik i unsubujcie ją, a po drugie ona ma problemy z psychiką, czy coś tam. Nie warto się do niej zbliżać, jest po prostu dziwna i jest zryta, dlatego anioł i demon, wal się.